Siema widzowie, z tej strony Szy... Yy, znaczy nie no, nie no, Szymek Best Games. No co ja mówię, no Jezu, to ja jestem Sawers przecież. Jezu, no ludzie, no. Myli mi się. Jak widzowie widzicie, y, jesteśmy y, na, w Minecrafcie ogólnie. No i jest taki myk. Y, mam tutaj wgranego lifesteala. A bo co? Okej, sorry. I ogólnie y, wyzwanie te, tej serii, bo to będzie seria najprawdopodobniej, y, to jest przeżyć jak najdłużej. Co, zaraz, co mi się nie udaje obecnie. No ale no to co, y, zetnijmy sobie pieniek. Znaczy, zetnijmy sobie drzewo na spokojnie. Ojejku, jak to pięknie. Ogólnie, no lepiej, żebyśmy nie zginęli. No, wiecie jak to jest. I e, tak chcę tylko powiedzieć, e, że jestem trochę chory i mam katar, więc e, no ciężko będzie mi mówić. A, e, miałam wspomnieć jeszcze o tym. Czy widzicie, co, czy widzicie tutaj jakąś zmianę? Skin, tak, e, dobrze zgadliście. E, zmi- e, zmieniłem sobie skina, a bardziej go doprawiłem. Jestem teraz brzydszy, ale tutaj mam S B. Napiszcie w komentarzu, czy mam wrócić do starego formatu skina, ale chyba wrócę do starego, wiecie? A, i gram na Featherze. Jeżeli nie wiecie, co to jest Feather, to y, jest to launcher, y, który ten... Launcher tylko dla y, osób, które posiadają Minecraft Premium. Ja taki posiadam, więc sobie wziąłem Feathera. Y, no dobra. Idziemy i ogólnie chyba musimy znaleźć wioskę albo ubić owce. Szczerze? Bye. E, pamiętajcie widzowie, gramy na wersji z Mazem, więc e, no. <laughs> Więc e, będzie jednocześnie łatwiej i trudniej. A, i już naprawiłem te ścinki, te lagi, co widzieliście, ale już ich nie widzicie. Tylko będziecie mieli trochę ekran taki bardziej, no. Ale tego to ja już nie, nie, nie potrafię naprawić, tego się nie da chyba. A w ogóle od kiedy są przewalone drzewa w Minecrafcie? Ja pamiętam, że na, że na, że na Bedrocku były, ale żeby na Javie to nie wiem. Bo na Bedrocku są przewalone drzewa. Na, we, na wersji Bedrock oczywiście. Bedrock Edition. A tak to nie ma. I tej, bo ja zginę zaraz. Heh. Pierwsze serce pójdzie.
Ojejku. Po co ja łódkę skraftowałem? Toż... O Jezu, ta, ta wersja jeden kropka dwadzieścia jeden kropka pięć tak zmieniła tego Minecrafta, tak go zmieniła. Ty, czekaj. Nie gadaj. A, to są bagna. Okej. A, i y, zrespiliśmy się na najgorszym biomie, jakim, jaki moglibyśmy sobie wymarzyć, <laughs> więc pozdro. Sorry ogólnie, że tak... Że, że mam taki katar, ale no cóż, życie. Tak to jest. Czasem się choruje, a czasem nie. Czekajcie, ja sobie mikrofon poprawię. O. O. Jezu! O, panie, chłopie! Drogie panie, Jezu, no tutaj takie wyboje. O my god! O, ja tam nie chcę, ja tam nie chcę, ja tam nie chcę, ja tam nie chcę. Ja tam nie chcę, ja tam nie chcę, ja tam nie chcę. Ja tam nie chcę. Ja stąd spływam. O, czy, czy to, czy to jest pszenica? A nie, to nie jest pszenica. Jezu, jakiś źle. Co to w ogóle jest za blok? Pierwszy raz go widzę. W moich pięknych klockach. Znaczy w sumie to nie takich moich. O! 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 Tego szukałem! Tego szukałem! Plainsów! Plainsów! A, to fajne plainsy. Ale plainsy... A. Okej. No problem. Znaczy w sumie to duży problem, ale no. Nieważne już. Dobra. Idę. Biegniemy. Nasz, naszym celem jest znalezienie wioski. Więc szczerze, widzimy się, jak znajdę jakąś wioskę. Kamyczek mój piękny, chodź tu do tatusia. O ja. Jakby jeszcze nie znalazłem plainsów, ani żadnej wioski. Ale musiałem pozbierać kamyczka. Bo kamyczek i jest potrzebny do pieca. I węgiel. O, jeszcze węgiel to dopiero. O, panie. A tym się nazbierał osiemnaście kamyczka.
No dobra. Ja tam płynę. Jezu, to zajmie... Okej. Czekajcie, czekajcie. Ja jednak nie zrobię cięcia. Jednak nie zrobię cięcia. Co ja tam widzę? Co to jest? Nie. Nie gadaj. Moje wymazione plainsy. Chodźcie. O, ale... Ale że... Ale że jakie moby? O, o, tak, tak, tak. Please. O! Biegniem. Spierdzielaj, spierdzielaj. Idź pan. Idź. A! Nie, nie wytrzymam, nie wytrzymam, nie wytrzymam, nie wytrzymam, nie wytrzymam, nie wytrzymię, nie wytrzymię. Ja nie wytrzymię, ja tu zdechnę. Ja żem tu zdechnę. Ja tu zdechnę, uwierzcie mi widzowie. Nie jestem doświadczonym e, Minecraftowcem, ja tu zdechnę. Crafting. Nie myślę w ogóle teraz trzeźwo. A powinienem. Yy, kamyczkowate narzędzia. To, to się przyda. Kamyczkowate. Pamiętajcie widzowie, gramy na trybie live. Ile? Gramy na trybie lifestyle, więc... No, <laughs> tak. Co ja robię? Ja kill. W ogóle, co ta nowa wersja zmieniła tutaj? Wieża obserwacyjna. Tam, o tam, o, musi być wioska. O właśnie, mam taką minimapkę. I tutaj, o, musi gdzieś być wioska, jestem przekonany. Na pięćdziesiąt procent. No dobra, może nie na pięćdziesiąt, na sześćdziesiąt procent. A, ja, ja, to tak brzydko wspominać. Nie wspominać o łapce w górę, zapomniałem. Co, co mi tak brzęczy w górę? Co to jest? Że jest to... Jest to podgłośnię. Co to było? O, tu jest...
Jest za mną, to jednak nie tyle. Yy. On się zamienił w utopca. On się zamienił w utopca. On się zamienił w utopca. Ile? Uff. Przepalaj to, proszę cię, proszę cię, przepalaj. Gdzie? Gdzie ten paskudny, to paskudne coś? Jest. Ja tu zdechnę, wierzcie mi. Ja tu zdechnę. Ile mobów? Bierz to i biegnij. Gdzie pieprz rośnie? Gdzie pieprz? Idź! Odczepcie się ode mnie! Ja chcę spokojnie żyć. Nie ma już mobów, prawda? Nie, no są dalej. Uciekaj, biegnij. Jeżeli jest tu wioska, to najlepszy moment na pokazanie to jest teraz. Nie, to jest, tu są bagna. Ja w złą stronę. Owca, owca. Będzie łóżko. O! Ja wiem, że ja mam full H P, ale... Hmm, ale tia. Jak ja muszę uciekać. Jak ja Kevin, hop, a ja to jednak nie jest Kevin. Kevin to nie jest. Ej, widzowie, nie wiem, czy pamiętacie taki odcinek na kanale Szymek Best Games, ale ja robiłem taki survival. Ja, ja pamiętam, że było taka charakterystyczny, charakterystyczny taki seed. Ja pamiętam, że coś takiego było, coś podobnego. Hmm. Dobra, szukam tej wioski, szukam, zaraz ją znajdę. Widzimy się, jak ją znajdę. Pozdro. Nie, Eee, znalazłem. Dosłownie około trzysta kratek dalej, czy może ponad, było, była wioska. Tego nie sprawdziłem, serio. Jestem takim mózgiem. O! Sakiewka! Przyda się. Jeżeli nie wiecie, co to sakwa, to, sap, to sakwa może przechowywać stos różnorakich przedmiotów. Na razie jest pusta. Patrzcie, jak to działa. Klik, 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 klik. I to wszystko wykupujemy. Tak działa dokładnie sakwa. I... O, tak. To jest łóżko. To mi się przyda. Ja potrzebuję żelazka. Tylko gdzie to żelazo? Ja tu muszę się osiedlić, panie. Ja, że, ja żem jak już... Przynęta, dobrze, to się nie przyda. Dobra, widzowie. Idziemy szukać cave'a. Ale cave. Widzimy się, jak coś znajdę. Dobrze. Cave był... Znaczy, ja się wkopałem, ale jakby to nie są kordy, znaczy to są bliskie kordy. Ja poszedłem gdzieś dalej od wioski i tam no. A, tutaj mam żelazko. Ja, ja jeszcze zwiedzałem ten cave, ale dopiero jak znalazłem jakiegoś surowca, to wtedy od, odciął, odciąłem to. O, okej, nie, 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 ja tak nie chcę, ja tak nie chcę, proszę tak nie robić. Okej, kopiemy, kopiemy, żelazko wpada, na do, wpada nam do łapy. Ja dopiero teraz sobie uświadomiłem, że ja nie ubiłem jeszcze golema. Jestem geniusz, ale to taki amerykański, pamiętajcie, taki amerykański. Chodź tu. Moje, moje M L G, błagam. Ale tu jest dużo tego, hopie. Hopie, jak tego dużo. Ja nie wytrzymię z tego. Czekaj. O, o. Panie, y, ja jeszcze tylko chciałem powiedzieć o łapce w górze i o subie. No, drugi raz, ale trzeba, bo trzeba, trzeba. O!
Oh my god! Oh my god! Jezu! Mały pierdek mnie mało co nie zabił. A, i e, to jest Aternos. He. Tia. O Jezu! Ja tu ustawiłem sobie respawn pointa. Nie wierzę. Jaki fart. E, to blisko. Ogólnie widzowie, to tutaj jest taki mały problem. Nie nagrał mi się moment, jak wszedłem do kopalni i odzyskałem te itemy. Wybaczcie, proszę. Obiecuję, że, że w późniejszym czasie postaram się jakoś wam to wynagrodzić i takim lekkim timelapsem, ale jakby co, oglądajcie do końca, bo wiele możecie <laughs> zadać, zadzieć, a ja zapraszam do dalszego oglądania. Pozdro! Dobra. Dobra, jesteśmy już w wiosce i chyba możemy szczerze już przepalić to żelazo. I wreszcie kolejna sakwa! Można? Można! Oczywiście, że można. No, szczerze? Robię wam timelapsa z przepalania żelaza. Pozdro. Dobra, wystarczy tego przepalania, już się przepaliło. E, bierzmy to. I dobra, zaczynamy kraftowanie. E, to sobie odłóżmy. Najpierw zbrojka. Klata. Bania. Buty. A, to jednak nie wszystko. Jednak zrobię wam znowu timelapsa. Dość tego palenia. Już teraz na pewno.
No starczy, proszę. Tak. Op, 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 op. Jeszcze narzędzia. Albo co? Wy zabronicie mi. Mieczysław. Le legendarny kapeć. Le, le, legendarny kapeć mamy. I biorę kilofeusia. Znowu nie starczy. Dobra, tam. Wezmę sobie siekiereusza. A tarczuchę by się przydało wziąć, brać. Ła tarczucha jeszcze weźmiemy. To czekaj ta chwila, to ja po drewno pójdę. Chodź ta tu. Op, dobra. Teraz tyle wystarczy. Op! I jesteśmy cali odziani. Jak my wyglądamy? Przepięknie, widzowie. Przepięknie. A, jeszcze jedno. W jutrzejszym odcinku e, pójdę do tego. Z, zdobędę diaksy. Jakby co. A, to nara.